Nie?
Siemka.
Zróbcie tu trochę miejsca z przodu. Tu się ustawić.
Co on z tymi chrześcijanami robi?
Co to my chyba...
Ja jestem terrorystą.
Staję, wiesz co, jak staniemy? Ja sobie stanę tu, gdzie ty, a ty tu, gdzie ja. Dobra, idź, idź.
Karol! Karol! Wejdź przez strzykawkę, niech może ludzie troszkę do tyłu przejdą.
Już mam nie stać?
Niech może ludzie troszkę, nie wiem, dwa kroki do tyłu.
Nie, bo mogę stać.
Proszę wszystkich dwa kroki do tyłu jeszcze. Żeby trochę tutaj było przestrzeni.
Raz, raz, raz. No dobrze. Raz, raz, raz.
Tylko może z tym banerem trochę w prawo.
Jeszcze dalej.
No chłopaki.
A może tak trochę. Jasne, już.
Karol, powiedz, żeby ludzie dwa kroki do tyłu zrobili, to będzie to lepiej widoczne wszystko.
Za chwilę zaczynamy dzisiejszą manifestację. Proszę Państwa o dwa kroki do tyłu, bo jest tutaj zatłoczno z przodu.
Ty w brązowym płaszczu.
Jeszcze dwa kroki proszę, do tyłu. Jeszcze proszę do tyłu.
I powiedzcie, jak będzie wyglądał przebieg dokładnie.
Szanowni Państwo, oficjalnie rozpoczynam dzisiejsze zgromadzenie. Dziękuję wszystkim, że tak licznie się zgromadziliśmy pomimo bardzo nieprzychylnej pogody. Problem, z którym się Problem, który nas wszystkich tutaj sprowadził, jest bardzo donośny i ma wpływ na przyszłość nie tylko Polski, ale całego i przemyśli jeszcze raz swoją decyzję. Mamy także nadzieję, że będzie miało to wpływ na przyszły rząd. Wiemy, że mamy okres kampanijny, więc spodziewamy się, że dzięki takim zgromadzeniom w całym kraju będziemy mogli wywrzeć presję, aby jeśli nie ten rząd, to kolejny podjął stosowne decyzje, aby cofnąć ustalenia brukselskie. Przypominam, że podczas zgromadzenia obowiązuje zakaz używania pirotechniki. W związku z dzisiejszą pogodą jesteśmy także nieco zmuszeni nieco zmienić przebieg dzisiejszej manifestacji. Niestety nie będzie przemarszu. Cała manifestacja rozpoczyna się tutaj na Placu Litewskim i kończy się także tutaj na Placu Litewskim. Po przemówieniach odśpiewamy hymn i rozejdziemy się do domów. Na pewno gwarantuję ze strony Obozu Narodowo-Radykalnego i ze strony Młodzieży Wszechpolskiej, że podobna manifestacja odbędzie się w najbliższym czasie jeszcze raz i wtedy wierzymy w to, że będzie miała ona przebieg taki, jaki był zaplanowany pierwotnie. Teraz o zabranie głosu poproszę kolegę Bartka Maksymowicza z Młodzieży Wszechpolskiej z Białej Podlaskiej.
Drodzy Państwo, koleżanki i koledzy, przyszło mi dzisiaj w zaszczycie reprezentować Podlasie, czyli północ naszego województwa. To Podlasie, na którym stopa bezrobocia to niemal 14%, gdzie nie ma perspektyw na nowe miejsca pracy, gdzie Straż Graniczna w Terespolu codziennie zmaga się z napływem imigrantów. To Podlasie, na którym rozlokowane są 4 ośrodki dla uchodźców i to Podlasie, które wraz z Lubelszczyzną może stać się elementem korytarza imigranckiego prowadzącego z Węgier do państw Europy Zachodniej. Czy ktoś z rządzących zastanowił się, czy to Podlasie i ta Lubelszczyzna jest w stanie przyjąć imigrantów ekonomicznych? Słyszy się głosy, że ci imigranci znajdą zatrudnienia w polskich przedsiębiorstwach. Ale czy nie wydarzy się to przypadkiem kosztem polskiego robotnika? Ja jestem przekonany, że nie stać nas na przyjmowanie imigrantów ekonomicznych i nie stać nas również na przyjmowanie ich ze względu na stan naszego społeczeństwa. Pękają wszystkie więzi społeczne, zatraciliśmy nasz solidaryzm narodowy, wypieramy się naszej tożsamości i naszej tradycji. W tej sytuacji starcie z prawdziwymi fanatykami może się dla nas okazać zgubne. A do tego starcia dojdzie, bo nasi rządzący już o to zadbali. Niedługo kolejni imigranci będą napływać do naszego kraju w jeszcze większej liczbie i nie ukrywając z krajów arabskich.
Jeżeli chcemy się temu przeciwstawić, musimy odrzucić naszą bierność i zacząć realnie działać, kreować dobre wzorce, narzucać ton debaty publicznej. Możemy to zrobić tylko działając w zorganizowanych i w hierarchicznych strukturach, w organizacjach społecznych takich jak właśnie Młodzież Wszechpolska, Obóz Narodowo-Radykalny, Sokół czy Związek Żołnierzy NSZ-u. Namawiam do przyłączenia się do tych organizacji i szerszego działania, bo nie zrobimy żadnej realnej zmiany zza ekranów naszych komputerów. Do tego potrzebne jest realne działanie. Jesteśmy winni naszym przodkom i przyszłym pokoleniom, aby to starcie kulturowe wygrać, przez wzgląd na nich i na przyszłe pokolenia. Dla idei Wielkiej Polski i Europy. Czołem.
Powtarzamy dwa razy! Polacy przeciw imigrantom!
Polacy przeciw
Repatrianta zamiast imigranta!
Hasło powtarzamy trzy razy.
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Niepodległość nam odbiera!
Dzisiaj mocno, no to było dwa razy chyba, nie?
Kradzież, gwałty i morderstwa imigrantów to profesja! I morderstwa! To profesja! Kradzież, gwałty i morderstwa imigrantów to profesja!
Kradzież, gwałty i morderstwa to profesja!
Imigrantów to
Kradzież, gwałty i morderstwa imigrantów to profesja!
Dziękujemy. Teraz prosimy o zabranie głosu kolegę Wojciecha Rowińskiego.
Witam Państwa na dzisiejszej manifestacji zorganizowanej z powodu tego, że nasz To w sumie nie nasz, ale rząd obecny naszego kraju chce tutaj nam ściągnąć na naszą ziemię setki, tysiące imigrantów. Mówię o kilku tysiącach, ale ja spodziewam się, że ta liczba, ta prawdziwa liczba jest ukrywana przed nami i to będą nie tysiące, tylko to będą dziesiątki, a być może nawet setki tysięcy imigrantów, a widzimy, jacy to są imigranci. To są głównie młodzi mężczyźni, którzy uciekają, tak mówią, że uciekają przed wojną, a tak naprawdę chcą tylko i wyłącznie wygodnie żyć na socjalu, który my mamy im zapewnić. Dziękuję wszystkim, że tak licznie przybyli mimo niesprzyjającej pogody na naszą manifestację. I tak jak kolega wcześniej Karol mówił, będziemy organizowali częściej takie wydarzenia, bo jako społeczeństwo wyrażamy swój protest do tego, żeby nie ściągano tutaj imigrantów. I tak jak skandowaliśmy wcześniej, wolimy repatrianta, gdzie problem, zwłaszcza w Mariupolu, jest szczególny. Tam Polacy proszą, że nawet będą chcieli sprzątać ulice, żeby tylko ich z tej strefy wojny zabrać. Mam nadzieję, że kiedyś my, narodowcy, dojdziemy do władzy i takie problemy z repatriantami nie będą żadnym dla nas problemem. I nie dajmy też sobie wmówić to, że coś takiego jak oddzieranie się od
Że pani Kopacz weźmie ich do domu! Wynocha!
emigrantów, od innych kultur jest czymś niedemokratycznym. Wszyscy na pewno wiemy, że istnieje takie państwo, największa demokracja obecnie, tak mówią, jak Stany Zjednoczone. Proszę sobie zobaczyć na Google Maps, myślę, że większość z Was obsługuje, jak wygląda granica z Meksykiem. Tam są podwójne zasieki, pola minowe, także tam odgradzają się i mówią, że to jest normalna rzecz, naturalna, boją się po prostu tego napływu fali uchodźców, imigrantów, którzy tylko i wyłącznie chcą żyć wygodnie. Nie chcą niczego budować, ale żyć wygodnie. Także nie przejmujmy się tym, co mówią. Proszę sobie zobaczyć, jak wygląda granica Meksyku i Stanów Zjednoczonych. Tam jest bardzo rozbudowany mur, bardzo rozbudowane zasieki i jakoś to nikogo nie dziwi. Natomiast u nas, jeżeli próbujemy coś robić w tym względzie, zaraz oskarżają, że jesteśmy faszystami, nazistami, obelgi wszelkie lecą. Widzimy, jak przywódca Węgrów bardzo dobrze się odgradza i miejmy nadzieję, że jak my będziemy rządzić, takie coś będzie naturalne i nie dajmy sobie wmówić, że to jest coś nienaturalnego, niemożliwego. To jest nasze bezpieczeństwo. Także jeszcze raz dziękuję za przybycie i czołem Wielkiej Polsce!
Repatrianta zamiast imigranta!
Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta!
Nie islamska, nie czerwona, tylko Polska narodowa!
Nie islamska, nie czerwona, tylko Polska narodowa! Nie islamska, nie czerwona, tylko Polska narodowa! Nie islamska, nie czerwona, tylko Polska narodowa!
Nie ojczyznę!